Dzień dobry. Witam Państwa jeszcze raz do Istotnej Prawdy. Naszym tematem dzisiaj jest sto czterdzieści cztery tysiące. Ten numer jest nie najlepiej zrozumiany w Księdze Objawienia i też nie ma zupełnego wytłumaczenia, jeżeli chodzi o ten numer. A więc jakby nie było, zawsze nam będzie czegoś brakować. Ja tylko dzisiaj chcę dodać pewne cechy do tych stu czterdziestu czterech tysięcy, aby zapoznać się bardziej z tym schematem, w jakim to jest napisane, a nie wytłumaczyć, kim oni naprawdę są. To nie jest temat na dzisiaj. Tematem dzisiaj, żeby tylko zaznaczyć, czy ten numer powinien być zrozumiany symbolicznie, czy literalnie. A więc bez zwłoki chcę zaprosić Państwa do przeczytania sześć siedemnaście, to jest rozdział sześć, siedemnasty werset, w którym jest zadane pytanie i to pytanie nam na coś odpowie. A więc to pytanie brzmi: bo nadszedł wielki dzień Jego gniewu i któż może się ostać? A więc pytanie pada, kto w tym Jego wielkim dniu się otrzyma przy życiu? My wiemy, że wszyscy zbawieni się utrzymają w tym dniu. To jest dokładnie, co uczy Biblia. Nawet ci, którzy umarli, wstaną i ci, którzy żyją razem, z, razem ze sobą, będziemy pochwyceni do nieba, kiedy Chrystus przyjdzie. Co znaczy, że w tym dniu kto się ocali? Każdy, kto jest zbawiony. W języku objawienia jest to wyrażone w liczbie. Liczby są przeważnie symboliczne, jeżeli chodzi o objawienie. A więc tutaj co mamy? Mamy wyrażenie sto czterdzieści cztery tysiące. Tak naprawdę to jest dwanaście tysięcy po dwanaście pokoleń, a więc mamy dosłownie sto czterdzieści cztery. Tysiące są tylko dodane do tego, żeby zaznaczyć, że to będzie wielki tłum albo wielka liczba. To znaczy nieokreślony jakiś numer. To jest tak, jak często mówimy w języku polskim, biliony, czy coś w tym stylu, albo miliony. To znaczy, że nie konkretnie liczymy czegoś, a więc tutaj będzie sto czterdzieści cztery tysiące, a więc nieokreślony numer. Poza tym są inne schematy, które, szczególnie jeden, do którego musimy dojść, żeby zauważyć, jak jest to napisane, aby zrozumieć, kim oni są. siedem jeden. Potem zobaczyłem czterech aniołów stojących na czterech krańcach ziemi, trzymających cztery wiatry ziemi, aby wiatr nie wiał na ziemię, ani na morze, ani na żadne drzewo. I zobaczyłem innego anioła występującego od wschodu słońca, który miał pieczęć Boga żywego i zawołał donośnym głosem do czterech aniołów, którym pozwolono wyrządzić szkodę ziemi i morzu. No to jest ważne, chcę się zatrzymać na moment. One mają polecenie, aby, wy, wy, aby wyrazić albo, albo żeby wykonać szkodę ziemi i morzu szczególnie.
Dlaczego ziemi i morzu, a nie drzewom? Dlatego, że drzewa to są przeważnie ludzie wierzący, a więc ziemia i morze oznaczają tutaj ludzi niewierzących. To są regularne terminy symbolizujące to w języku objawienia. siedem trzy. Nie wyrządzajcie szkody ziemi, ani morzu, ani drzewom, dopóki nie, od, nie opieczętujemy sług naszego Boga na ich czołach. I usłyszałem liczbę opieczętowanych sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. On słyszy tą liczbę, coś ciekawe, on nie widzi nikogo. Dlaczego on ich nie widzi? Najprawdopodobniej dlatego, że kiedy słyszy tą liczbę, mamy wojnę, mamy te wiatry, które się dzieją, a więc ci ludzie nie są w jednym miejscu, oni są rozproszeni po całej kuli ziemskiej, czy po całym okręgu ziemskim, to jest nieważne w tej chwili, oni są po całej ziemi, po całej ziemi i oni czekają na przyjście, ale też są ukryci. Oni się ukrywają od ludzi, którzy chcą ich zabić, a więc od tych wszystkich innych narodów. Teraz jest pytanie, co ten numer oznacza. I teraz on przechodzi, aby nam wytłumaczyć z każdego pokolenia i po ile nie będziemy przechodzić przez to każde pokolenie czytając to, chcę to pokazać na mapie dzisiaj, na takim, na takim grafiku raczej, który nam pokaże coś specyficznego, co się dzieje. A więc chcę, żebyśmy teraz przeszli do pierwszej Mojżeszowej czterdzieści dziewięć. Mamy tutaj wyrażenia synów Izraela, to są tylko synowie. Później mamy czwarta Mojżeszowa, która nam daje pokolenia. To jest ważne, abyśmy zauważyli. I też mamy drugie podanie w Zachariasza czterdzieści osiem, gdzie też mamy dwanaście pokoleń. I objawienie też nam daje tych dwanaście pokoleń. Mamy cztery miejsca, gdzie mamy tych synów zaznaczonych razem z pokoleniami. Pokolenia są wyrażone tylko trzy razy. Czwarta Mojżeszowa, Zachariasza i objawienie. Oczywiście pierwsza Mojżeszowa to są tylko nazwy synów. Coś ciekawego się tutaj dzieje. To jest niewidoczne w tej chwili, ale chcę, żebyśmy przeszli do następnego slajdu. I tutaj mamy słowo na w pierwszej Mojżeszowej czterdzieści dziewięć. Mamy syna Lewi, który nigdy nie jest ja, liczony jako plemię w czwartej Mojżeszowej, czwartej Mojżeszowej albo w Zachariaszu. I też nie mamy Józefa. Józef jest jako syn w pierwszej Mojżeszowej, ale Józef nigdy nie występuje jako plemienie w czwartej Mojżeszowej albo i w Zachariaszu. A więc teraz mamy, mamy trochę problemu, dlatego że odrzuciliśmy Lewi i odrzuciliśmy Józefa, to nam zostaje dziesięć, ale dalej mamy dwanaście. Jak to się dzieje? O dlatego, że mamy Efraim i Menesa, które są rozdzieleniem Józefa, bo Józef był tak wielki, że rozdzielił się na te dwa, na te dwie, na te dwa plemienia. A więc dalej pozostajemy przy tych dwunastu, nawet jeżeli nie mamy plemienia Lewi albo Józefa. I, tak, i to pozostaje tak samo w czwartej Mojżeszowej i w Zachariaszu.
W każdym bądź razie w objawieniu dzieje się coś specyficznego. Mamy Lewi, który jest dodany i nie mamy Dan, który jest zabrany i też nie mamy Efraima, który jest zabrany. Ale za to wracamy do Józefa. Co jest ciekawe, to jest to, że takich plemion nigdy nie było. A więc objawienie nam mówi, że to będzie dwanaście tysięcy z każdego plemienia. Zaczynamy od Judy, oczywiście tam jest Chrystus urodzony, więc zaczynamy od Judy w objawieniu. Ale kiedy dochodzimy do Lewi, to już nie jest plemienie, nie liczyło się jako plemienie, bo nigdy nie dostawali ziemi. I tak samo Józef. Józef nigdy nie był liczony jako plemienie, to był tylko syn, ale że jego potomstwa były tak potężne i takich dużo, że się rozdzieliły na dwa plemiona. A więc to nigdy nie było plemienie. A więc co mamy? Mamy dosłownie powrót do oryginalnych imion, tak jak mieliśmy to zawarte w pierwszej Mojżeszowej. A więc co mamy? Mamy symboliczne zrozumienie tych dwunastu synów Izraela. Inaczej ci, którzy pochodzą od Abrahama, tak jak mówi Paweł, to są ci, którzy się ustają w tym ostatnim dniu. To jest ważne dla nas, bo nie możemy tego zrozumieć literalnie. Gdyby to miało być zrobione literalnie albo zrozumiane literalnie, siostry i bracia, musielibyśmy powiedzieć, że Lewi i Józef to byli plemienia, a jednak to nie były plemienia. To byli tylko synowie Izraela, a nie plemienie. Teraz jeszcze coś ciekawego, coś się istnieje, co się dzieje. Mamy schemat, który jest tam podany. Ten schemat, który jest podany, jest ważny dla nas. Przejdźmy teraz do siedem dziewięć. Potem zobaczyłem, a oto wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć, z każdego narodu, plemienia, ludu i języka, który stał przed tronem i przed barankiem, ubrani w białe szaty i palmy w ich rękach. Co mamy tutaj? Mamy powiedziane, że oni są z każdego narodu, plemienia i z każdego ludu i języka. A więc mamy cztery rzeczy zaznaczone, sugerując na to, że mamy tych ludzi zebranych po całej ziemi, skądkolwiek oni są. To nie są ludzie tylko z tych dwunastu plemion Hebrajczyków, to muszą być ludzie spoza całej kuli ziemskiej. Co też jest ważne, dwa tysiące lat temu mieliśmy tylko dwa plemienia, które pozostały, że jeszcze można było jakoś je policzyć i jakoś je e, e, pokazać przez krew. Dzisiaj nawet tego nie ma. A więc pytanie jest, skąd mamy wziąć tych wszystkich Izraelitów? To jest nie do zrobienia fizycznie, to się zupełnie zagubiło, dlatego że to nie jest celem Księgi Objawienia. Księgi Objawienia celem jest, żeby pokazać, że mamy duchowy Izrael. Inaczej, my jesteśmy wszczepieni w Izrael i my stajemy się prawdziwymi synami. I my jesteśmy teraz rozdani do tych dwunastu synów, tych prawdziwych synów Izraela. Nie tych przez krew, ale przez tych siostry i bracia, którzy, wie, którzy wierzą.
Jeszcze jeden schemat chcę pokazać, który jest bardzo istotny dla nas. To jest schemat tego widzenia i słyszenia. Jak żeśmy zauważyli, on najpierw słyszy ten numer jemu, jemu podany, sto czterdzieści cztery tysiące, a więc mamy od razu nieokreślony numer. I teraz w dziewiątym wersecie on widzi wielki tłum. Kiedy spojrzymy się na ten schemat, ten schemat jest wyrażony przynajmniej sześć razy w Księdze Objawienia. Uważam, że jest wykorzany siedem razy, ale siódmy jest odwrócony. Przejdziemy przez ten schemat teraz w tym momencie. Kiedy spojrzymy się w Objawienie jeden, dziesięć do dwunastu, mamy ten schemat podany, kiedy Jan najpierw coś widzi, później on się odwraca i, i widzi ten głos, do którego, do którego, który do niego mówił. To, co on opisuje, to, co on widzi i to, co on słyszy, są dwa różne opisy. Najpierw słyszy, później widzi. To, co słyszy, daje nam opis, później się odwraca i daje nam opis tego, co widzi. W każdym bądź razie on opisuje tę samą osobowość, albo tą samą osobę, albo to samo zjawisko, albo tą samą wizję. I to się powtarza często. Tak samo w piątym rozdziale, kiedy on mówi, kiedy jest mu powiedziane, że lew będzie, jest, jest zwyciężony, on słyszy, że lew zwycięży, że on może otworzyć tą małą księgę, która jest zapieczętowana. Kiedy on się odwraca, on nie widzi lwa, on, on widzi owieczkę, która jest podrżnięta. A więc on tutaj ma dwa, ma dwie, dwa symbole. Jeden to jest lew, który też oznacza Chrystusa, tak samo jak i owieczka, która też oznacza Chrystusa, szczególnie ta, która ma podrzędne gardło. A więc to jest ta, która jest zabita. Co mamy tutaj, siostry i bracia? Mamy wzór, gdzie on coś słyszy i później coś widzi, daje nam dwa różne opisy, a jednak mówi o tej samej rzeczy, o tym samym zjawisku, bo to jest system, w który on wchodzi i to jest wyrażone, uważam, siedem razy, oprócz raz w objawieniu czternastym rozdziale, gdzie ten, od, gdzie ten porządek jest odwrócony, gdzie on najpierw widzi, a później słyszy. Nie chcę wchodzić w tą, tą schematykę i wytłumaczyć to w każdym razie. Chcę zachęcić, abyście czytali tą księgę uważnie, zaznaczając ten schemat. I kiedy widzimy ten schemat tego porównania, możemy zrozumieć lepiej sto czterdzieści cztery tysiące. Jeszcze raz chcę podkreślić, to nie znaczy, że ja mam całą prawdę o sto czterdzieści czterech tysiącach. Ja tylko chcę dodać ten jeden element, szczególnie dzisiaj, tego wzoru słyszeć i widzieć. To są, to jest bardzo ważny element, bo kiedy teraz przechodzimy do tego rozdziału siódmego, widzimy coś ciekawego. On najpierw słyszy ich numer, później się odwraca i widzi wielki tłum. Inaczej Te sto czterdzieści cztery tysiące i ten wielki tłum to jest ta sama grupa. To są inaczej ludzie zbawieni, wyrażoni w języku objawienia, w symbolicznym języku, jako sto czterdzieści cztery tysiące i jako wielki tłum. To jest, uważam, biblijna prawda, biblijna zasada, na której Jan się opiera, kiedy pisze Księgę Objawienia. Dziękuję za uwagę. To jest Artur dla Istotnej Prawdy. Błogosławionego i pięknego dnia.